Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA Online. W tym odcinku jesteśmy w warsztacie tuningowym, a tutaj mamy samochód, który ostatnio został przeze mnie zdobyty. Ocelot Virtue. To jest ten elektryk od doktora Friedlandera, coś ten deseń. W każdym razie to był jego samochód, teraz jest mój. No i tak, tutaj nie ma samochodów niestety, żadnych do tuningu, ale my się tym nie będziemy przejmować, tylko idziemy sobie na zewnątrz. Dzwonimy sobie po pojazd, wytwórnię kwasu, no i poczekamy chwilę. Zobaczymy, gdzie ona będzie. Gdzieś tam daleko. O, jedzie akurat transport. Zawsze to lepiej jechać niż iść. A w sumie nie jest tak daleko. Dobra, jest. Mamy tutaj wytwórnię kwasu. No to zobaczmy, czy możemy w ogóle. Albo najpierw inaczej zrobimy.
Yep, busy, busy. Whoa, don't mind me.
Bo chyba nic jeszcze nie mamy. Tutaj pusto jest. Najpierw zasoby nam potrzebne, właśnie. O, mamy jakiś kwas. Ale może zdobędziemy najpierw zasoby, tak jak to powinno wyglądać. I wykonamy sobie misję.
You heard of this family called the O'Neills? Seem like a bunch of really wholesome farmer dudes. Anyway, word is they got a bunch of grain trailers that are totally infested with ergot fungus. They're getting ready to throw all of it out because they don't know what we know. That fungus is loaded with chemicals that can be used to create the good shit. Steal that trailer and trust me, we'll be set for weeks.
Opresorkiem to będzie szybciej na pewno. No to co, widzimy się za około 7 kilometrów. Jestem już praktycznie na miejscu. Pytanie, gdzie to jest? Muszę towar zebrać, czy jak? Sporo ich. Nie wiem, jak to wygląda właściwie. Nie wiem, czy dobrze robię, że tak strzelam.
No ale to się okaże. Okej, tutaj jeszcze ktoś żyje. Muszę to jakoś... Jeszcze ktoś tam żyje. Dobra, powiedzmy, że to jest chyba to. Chociaż kto to wie tak naprawdę. Dobra, zsiądziemy z tego i sobie postrzelamy po prostu. Dobra, jeszcze tutaj jest gdzieś jeden. A ja nie wiem, czy to jest to, czy nie to. Nie to. Gdzie te zasoby mogą być? Jak one wyglądają przede wszystkim? Dobra, chyba wszystkich usunąłem. Mam tylko nadzieję, że ich nie rozwaliłem. Czy to może być to? Nie, raczej chociaż zobaczymy. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Nie mam pojęcia. O! To jest ta przyczepa, naczepa, czy też coś w tym rodzaju. No to będzie naprawdę ciekawa jazda. Jeżeli naprawdę to jest to, to będzie ciekawie. No to super. Takim zestawem jeszcze nie jechałem. Będzie ciekawie. Jeżeli ktoś będzie tutaj. No to co, przyspieszamy to trochę, bo chyba będzie to długo trwać, jak będę tak jechał. Także widzimy się chyba na miejscu, tak?
Dojeżdżamy już do sklepu. To była nudna, długa przejażdżka, chociaż były też momenty, gdzie atakowali. Okej. Dostarczone. Teraz opuszczamy teren w tym traktorku. No, zasoby dostarczone. No to teraz przeniesiemy się do naszego pojazdu wytwórni. Wezwiemy ją i na wszelki wypadek jeszcze wezwę opresorka tutaj gdzieś niedaleko. Dobra, opresorek tutaj jest, wytwórnia jest gdzieś w tamtym kierunku. Także szybko się tam dostaniemy.
The trailer's on the way over to the lab. You stopped a potential fungal outbreak and guaranteed the supply of high-powered hallucinogens to the great state of San Andreas. Win-win.
Wow, nie tak chciałem. Czemu on nie ląduje? Dobra, wylądował. Mogę wejść do środka. Sprzedać to, co mam sprzedać. Jeśli mogę. Tylko gdzie? Tutaj chyba. Tutaj coś mogę? Tutaj tylko królik może działać.
Good to see you.
Tutaj coś mogę?
Whoa, excuse me.
Porozmawiać z kundlem. Dobra, to znaczy, że tylko tutaj coś mogę zrobić. No i teraz właśnie to zrobimy, czyli sprzedamy ten kwas. No i coś tam wpadnie, jakaś gotówka. Zasoby były dostarczone.
Okay, so this buyer wants us to make the drop at the top of a parking garage. We're supposed to leave the package in the trunk of a Washington he left up there. Guy seems kind of paranoid to me, but hey, I don't judge. Maybe they're really after him. You should have the location now.
Pięknie, 7 kilometrów. Ale 20 minut też. Ale to i tak dużo czasu. No i na pewno tam dotrę. Na pewno krócej niż 20 minut, ale to też zajmie chwilę, bo no 7 kilometrów to jest kawałek, jakby nie było. Także widzimy się na miejscu, a tymczasem jedziemy jeszcze takim motorkiem.
No dobra, jestem już praktycznie na miejscu. Tylko jeszcze muszę wjechać na odpowiedni poziom. A, na najwyższe piętro. No to dobra. Najwyższe piętro, czyli na samą górę, na sam dach. Da się zrobić. A nawet trzeba zrobić. No i jestem na miejscu, tylko jeszcze gdzie to zostawić? Ukryj kwas w bagażniku. A, tutaj jest, dobra. Spadamy. Oj, oj, oj. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Trzeba iść do góry znowu. Trzeba się nimi zająć. Dobra, kto do mnie strzela, bo przekąskę trzeba ugryźć. Ty do mnie strzelasz? Dobra, gdzie jest moto? Tu jest moto. No to spadamy. Żegnam się z wami, było miło, ale to był żart. Wow! Czyżbym sobie zrobił kuku i nie mogę teraz tego wziąć? Nie, dobra, mogę. Dobra, wiejemy stąd. Ucieknij policji po prostu. Już myślałem, że nie ma wyjazdu. Okej. Zobaczymy, czy Lester pomoże. Miejmy nadzieję. Panie Lesterze, gdzie pan jest? Lester?
Hey, what's going on?
Nie da się.
Okay then. Wow. Weirdo.
No, zastępczy punkt dostawy, no proszę. Ciekawe. No dobra, mamy tam kawałeczek, nie jest tak daleko. Przynajmniej przez jakiś czas jechałem w dobrym kierunku. No i dostawa dostarczona. Dobra, opuszczamy teraz teren. Udało się dostarczyć kwas. No i dobra, o to chodziło. Tak miało być. Jeszcze mamy tutaj paczkę. Tylko właśnie nie wiem, gdzie ona jest. Ale to może pójść łatwo znaleźć ją.
Sorry about that. That guy gave me a weird vibe from the start, but I don't like to judge, you know? I gotta get more paranoid.
Co tu robi? Samolot? Dobra, ta paczka musi gdzieś tu być. Nie może być aż tak ukryta, że jej nie można znaleźć. Jest, znaleziona paczka. Co tam jest? Amunicja, przekąski i 15 tysięcy. Dobra, na tym sobie skończymy ten odcinek. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!